Siema! Słuchajcie, zaraz starcie od razu powiem. Jeżeli pod tym filmem będzie dwa tysiące łapek, walę wam serię z tego trybu, bo już się podjąłem, że jest update, ale ogólnie to was witam, siema i w ogóle cześć. Yy, mamy update. Mamy update w Pet Simulator X. Czekałem, czekałem, no już spamiliście od razu, gdy wyszedł, bo wyszedł wczoraj, że nagraj szybko, bo jest update. Ja wiem, że jest update, ja, ja pilnowałem cały czas, tam Preston pisze. Słuchajcie, chcę dzisiaj dużo sprogresować, mam mało kaski ogólnie, ale wiem, że wyszła nowa mapa, wiem, co wyszło, wiem, co powstało, także zajmiemy się tym. Na samym starcie oczywiście, ej, już mówiłem, żebyście zostawili łapkę, ale to zostawcie jeszcze komentarz za zasięgu, żeby YouTube boostował mi zasięgi. Zostawcie suba, jak nie subujecie i lećmy w takim razie. Najpierw sobie odbierzmy tutaj nagrodę, czyli y, V I P-a naszego, cudownego. Mm, czekajcie, jakie ja mam pety? Ja mam bardzo mało petów. Okej, niestety musimy kasę wydać. Yy, zajmijmy się najpierw kasą, bo uwaga! Mm, na samym starcie zauważyłem, że jest nowy Game Pass, który jest limitowany czas jest, czyli tysiąc czterysta Robux za piętnaście pets equipped. Od razu kupmy. No niestety trzeba wydać te Robuxy, ale to jest mega mocne. Mamy osiem, a chcemy mieć piętnaście. Są nowe pety, nie mam zamiaru ich kupować, bo domyślam się, że skoro ten pet ma dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy, na pewno nasze pety będą mocniejsze potem. Yy, także no. Yy, to weźmy sobie w takim razie, odpalmy tak for fun. Mamy, mamy tylko siedemnaście petów, także weźmy sobie tutaj Ultra Lucky, weźmy sobie Super Lucky jeszcze odpalmy, tak o for fun, w sensie ja tutaj nie celuję w jakiś duży opening. Yy, kupujmy po trzy, żeby szybko to poszło. O, i patrzcie, jaki ładny, nawet biały nam wyleciał, bardzo miło, bo chodzi o to, żebyśmy tylko mieli pety do założenia, jak najlepsze tutaj. Dlatego sobie odpaliłem od razu te Lucky Boosty, Ultra Boosty, Dupa Boosty i tak dalej, e, żebyśmy po prostu dobrze na tą mapę wbili, bo mamy nową mapę, mamy nową kasę, co jest ważne, dlatego możemy tą wywalić i mieć w nosie. Myk, dobra, super, fajnie, dziękuję. E, mapę za dwieście pięćdziesiąt milionów mamy już odblokowaną, dlatego kupmy sobie jeszcze trzy i tyle. I w sumie, nie wiem, czy się trafiło. Infernus, Fridigus, coś tam, Maximus, dwa tysiące pięć, super. E, mamy te wszystkie po czternaście ka, po piętnaście ka. Ja bym bardzo troszeczkę sobie tutaj pokombinował, bo tutaj mamy, czekajcie, e, mamy trochę diamencików. Sobie weźmy niebieskie, zróbmy sobie na sto procent, nie, na osiemdziesiąt osiem, raczej nie spali. O, dziękuję. No i mamy jednego golda. I mamy teraz trzynaście petów, z czego jeden to jest gold. A możemy jeszcze te założyć, to czekajcie. E, możemy sobie chyba czerwone cztery, pięć wziąć czerwonych, pięć czerwonych weźmy. pięć czerwonych, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Uda się? Udało się, super. Mamy jeszcze czerwonego, złotego, bardzo fajnie. Biały mamy założony normalnie. No i tak, mamy trzynaście. Czekajcie, czemu trzynaście? Okej, to załóżmy jeszcze dwa takie i tyle, mamy fulla. E, to nieważne, ważne, że jakieś tam pety są. Jest git, jest git, mamy pięćdziesiąt diamentów, tyle nam na razie starczy. Słuchajcie, idziemy w takim razie na kolejną mapę, czyli teleportujemy się do cave'u. Tak, jest, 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 jest nowa mapa. Dobra, e, schodzimy, wchodzimy tu i lecimy! Dobra, jesteśmy, e, w sensie travelujemy się. Dzień dobry! Above the clouds complete, dziękuję pięknie. Enchanting Pets?
Will be replaced. Okej, ale jak to działa? Zobaczmy. Tak, testuję. Co jest? No i gdzie jest ten pet? Co my dostaliśmy za to? Halo? Co my... Co? My nic nie dostaliśmy za to, czy o co chodzi? On się zmienił w złotego od razu? Czy co? Jakby... A! Wow! Aha, czyli my dostajemy tutaj... O, w dupę! Dobra, teraz do minusa jednego jeszcze wezmę, ulepszę. Tak for fun takiego i w sumie... To po prostu takiego. Enchant. E, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Jednego sobie zenchantujmy na start. Bo nie wiedziałem, że taka mechanika weszła. Wow, i co to nam dało? Pet moves twenty procent faster. No to do dupy. E, troszkę do dupy. Ale dobra, zajmijmy się tymi nowymi coinami. czterdzieści pięć milionów. Utala. No troszeczkę, troszeczkę bym powiedział, że przewalone. trzydzieści siedem i pół tysiąca trzeba wydać. Ale tam widzę, że jest shop i tam będą jajuszka na sto procent. To mnie jara, to mnie jara, przyznam się, że to mnie jara. Zobaczmy, jak ta kasa leci. Triple coinsy, kurde, triple coins odpalmy szybko. E, tu, dobra, odpalam sobie triple coins, przepraszam, zapomniałem, że triple coins trzeba odpalić. Już bym wstyd narobił. Dobra, kasa leci, widzę spoko, strasznie nawet spoko. Wy sobie tutaj nawalajcie, ja zaraz tutaj przyjdę. Idę zobaczyć ceny y, tych całych jajuszek. Dzień dobry, dzień dobry, ile tutaj kosztują? siedem i pół tysiąca, to są najsłabsze pety. Okej, mamy za sześćdziesiąt siedem, a ile najdroższe? Locked, locked. Aha, musimy odblokować światy pewnie tutaj, dobra. pięć tysięcy, spoko, od razu wleciało. Zbierzmy, co tam leży. Dzień dobry, mamy już pięćdziesiąt pięć tysięcy. Odblokujmy sobie ten świat. E, tak, poproszę. No to sobie tutaj pofarmię, bo pewnie trzeba sfarmić teraz kaskę jakąś, tak? Ancient Island. osiemdziesiąt pięć koła, dobra, osiemdziesiąt pięć koła, czyli tak naprawdę malutko, ale my sobie to sfarmimy szybciutko, tak, że będzie git. E, czy mamy jeszcze tutaj jakieś ciekawe rzeczy? Zobaczmy, w Exclusive Shopie coś nowego doszło? Nie, no, są takie rzeczy standardowe dosyć, co były. Żadnego nowego Game Passa nie ma, oprócz tego, co już załatwiliśmy sobie, kupiliśmy. Także jest, jest gites, dobra. Niech nawalają tego sejfa. No nie są to najlepsze pety świata, ale zrobiłbym sobie teścik porównania, które pety są lepsze. Czy te, te tutaj złote, czy nasze na przykład, nasze te złote? Bo jeżeli... Dobra, mamy już y, Golden Enchanted Egg. Dobra, zobaczmy, kupmy sobie jedno zwykłe jajko, tylko zwykłe, te za siedem i pół tysiąca. Niech tam się nawala y, to z tym. Ja idę sobie kupić to zwykłe i zobaczyć, jaki to jest w sensie... Mm, kupmy jedno. Jedno tylko, więcej nie potrzebuję. Chcę zobaczyć, jaki to jest damage. Dostaliśmy rzadkiego, super, bardzo fajnie. I zobaczmy, jakie to są damage'e. dwadzieścia jeden ka!
Okej! W sensie, on jest lepszy niż mój Dominus. Ale czemu akurat zdjąłem tego, który ma movement speeda? To założę. E, dobra, to zbierzmy sobie tej kaskę, przejdźmy na tą kolejną mapę od razu. Możemy już? Nie, nie możemy. E, dobra, to jeszcze safe niech rozwalą. E, ile ta mapka? osiemdziesiąt pięć chyba. osiemdziesiąt pięć, a kolejna, Samuraj? pięćset dwadzieścia pięć, dobra, zbierzemy to na chillku. Odblokujmy sobie tylko mapkę, żeby jeszcze lepsze petki kupować. Zróbmy sobie dzisiaj jakieś ładniutkie peciszki, żeby to już ładnie wyglądało. Nasz są nawet okej, no ale wiecie, to nie jest jakiś najwyższy poziom, ale myślę, że te złote już będą dokokszone. Dobra, odblokujmy sobie kolejną mapkę, tam trochę pofarmy. Okej, przenieśmy się. Dzień dobry i co my tu... O, ta, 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 dobra, zaczyna mi się podobać. Weźmy najpierw taką skrzynkę sobie rozwalmy. siedem i pół miliona, ona zbyt dużo nam czasu nie zajmie. No właśnie, <laughs> tak myślałem. E, mamy jeszcze cztery minuty ultra boosta, czekajcie. Czy ja w cztery minuty dam radę rozwalić te, tę skrzynkę? Nie wiem, ile ona ma H P. To jest chyba największy problem. Dobra, najpierw ten safe rozwalę. Zobaczymy, ile dostajemy z takiego safe'u. Jakby dało radę te lepsze troszeczkę pety. Bo my sobie złote zrobimy. Słuchajcie, ja mogę sobie diaksy doładować. Mogę sobie doładować nawet dwa i pół miliona. To, to, to nie będzie problem. E, zależy mi po prostu, żebyśmy mieli jak najmocniejsze pety na ten moment. W sensie nie będę kupował złotych jajek. Będę kupował te jajka, wiecie, te, te, te najlepsze. Dlatego chcę szybko odblokować za pięćset dwadzieścia pięć tysięcy o, tą krainę, żeby szybko kupować te jaja e, z Samuraj, żeby mieć najlepsze. Dobra, Relic Egg już mogę otworzyć, okej. Zobaczmy, ile H P ma ten, ten, ten. Weźmy sobie normalnie bez, bez deski. Miliard! Okej, dobra, y, jakby... Wow, miliard, powiadacie. Miliard, pierdzielony miliard. No to zejdzie paręnaście minut. Nie, nie, to olejmy na razie i wymienimy sobie pet szybko. Skoro ostatnio na tego Relic Egga, to czekajcie, rozwalmy sobie jeszcze na przykład tutaj jakąś skrzynkę. siedem i pół miliona to ona zejdzie w sekundę. Wymienimy sobie na przykład trzy pety. W sensie te wszystkie podstawowe pety, które mamy teraz założone. Czemu tak szybko zaczął nawalać? Co im się zepsuło w mózgu coś? Jeju. Dobra, mamy dwieście tysięcy, słuchajcie. Eee, weźmy sobie jeszcze taką kupkę kasy. Za cztery i pół miliona to ona praktycznie... No szybko nawalają, dobra. Mm, mamy jeszcze ile? Dwie minuty, dwie minuty ultra boosta, dobra. E, to w takim razie wróćmy się, gdzie mamy teleport? Tu. E, wróćmy sobie do Fantasy Shop i zobaczmy. dziewięćdziesiąt pięć tysięcy kosztuje jedno, okej. I to są te zwykłe. I czy bardziej mi się opłaca zwykły, czy tutaj ten, ten? Zobacz, zobaczmy, otwórzmy sobie zwykłego. Raz. Krokodyl, okej, basic. E, kupmy sobie tutaj jeszcze złotego.
Golden Cyclop, też basic, dobra, zobaczmy. Golden Cyclop trzydzieści sześć k, a krokodyl dwadzieścia pięć k, dobra. E, w takim razie w ogóle ty znikasz, ty się pojawiasz i będziemy kupować te złote? Złote na razie kupimy, złote, bo o, e, ile ich potrzebujemy? Cztery, dobra, cztery potrzebujemy złote, tak? Cztery, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, tak, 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 dobra, nie jestem debilem, a już myślałem, że jestem. E, dobra, także polećmy sobie szybko. E, w ogóle czemu ja się nie teleportuję? Nie mam pojęcia. Ancient, Ancient Island, tutaj niech nawalają. I, i nawalajcie szybko, muszę cztery pety wymienić. Potem idę rozwalać, od razu mówię, potem idę rozwalać tą kozak skrzynkę, tą. Rozwalę ją, zobaczymy dropik, ile tych coinsów mniej więcej leci z takiej skrzynki. Oczywiście na triple coinsach, bo nie będę rozwalał bez triple coinsów, bo to się nie opłaca. <laughs> yy, także no. Mm, potrzebujemy na cztery, tam było chyba siedemdziesiąt, nie, sześćdziesiąt pięć czy siedemdziesiąt pięć? Nie wiem. Yy, na to złote jajko. Yy, także zobaczymy, ile tam tego jest. Yy, jak coś to postaram się na następny odcinek, a mam zamiar wrzucać je codziennie, jeżeli będzie dużo łapek, będą codziennie odcinki z tego trybu. Postaram się mieć już jakby fulla, jeżeli chodzi o... Czekajcie, gdzie jest jakiś tutaj jakiś save? O, jest na przykład tutaj jeszcze jeden, spoko. Postaram się mieć full rainbowków z Samurai Island. Zobaczymy, jak ta kasa tam będzie leciała. W sensie mam nadzieję, że te, te coiny będą lecieć dobrze i że Preston już szykuje dla nas kolejny update'ik, bo jeżeli tak, to będzie super. Ja, ja bardzo chętnie mógłbym nagrać daily, tylko zobaczymy, czy wam się spodoba, w sensie ten, po, ten odcinek z update'u, czy nie. To już od was zależy, czy będą te odcinki, czy nie będą. E, dobra, no, dawaj, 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 mordo, bo ja to rozwalam to, lecę szybko, bo mam jeszcze ultra lucky czterdzieści sześć sekund. Także no, mam nadzieję, że się trafi jakiś złoty lepszy, na przykład rzadszy. E, byłoby mi mega miło. E, także no, rozwalmy to. Jeszcze, jeszcze taką małą skrzynkę rozwalimy. Dobra, jeszcze taką małą skrzyneczkę, myk. Okej, okej. Okej, dobra, super, dwieście dziewiętnaście tysięcy, teleportujmy się do Fantasy Shopu i kupmy sobie za sześćdziesiąt siedem, na przykład trzy od razu. W sensie, ile jest procent na to? zero, piętnaście, jedenaście. Dobra, mam nadzieję, że coś lepszego wleci, na przykład to z jeden procent. Jest! Mamy jeden procent! Dobra, ej, jest zarąbiście, jest mega zarąbiście. Ile to ma? sześćdziesiąt pięć koła, kurna! Zarąbiście, dobra, zdejmujemy to, zdejmujemy to, zdejmujemy to, zdejmujemy to, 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 to i mamy niestety na trzy, nie starczyło nam na cztery, także najmocniejszy jest tutaj krokodylek. Także tego krokodylka załóżmy. E, tak, dobrze, że się skończył. Zdążyliśmy jeszcze trafić e, bardzo mocną rzecz, sześćdziesiąt pięć koła. I ja jestem szczęśliwy i się bardzo cieszę. Także idźmy, idźmy teraz przetestować. Ha, skrzynkę, która ma miliard H P. Ile zajmie jej rozwalenie? Nie wiem, ja wam to po prostu potnę, jak już będziemy przy końcu. Ale wy, znaczy jakby, no, ja, ja sobie poczekam, bo to się będzie rozwalać pewnie sto tysięcy lat. Ale no, dobra, dziewięćset sześćdziesiąt milionów i widzimy się, gdy już będzie jakieś, a dziesięć milionów, trzydzieści, coś takiego. Pip! To posłuchajcie, ostatnie piętnaście milionów, już ponad milion kasy mamy i zobaczmy, rozwalamy tą skrzynkę do końca i...
Milion czterysta tysięcy. Utknąłem! Ale dobra, i tak stąd idę, już tu nie wracam, bo mamy kasę na to, żeby dostać się na Samurai Island, czyli mamy już odblokowaną ostatnią mapę. Pyk. Dzień dobry! Czy ja mogę wejść na Samuraj? Dzień dobry! Jak tu ładnie! Jak tu ślicznie! Dzień dobry! Ej, nie ma dużej skrzynki. Liczyłem, że duża skrzynka tutaj będzie, kurde. Zobaczmy, ile się dostaje za taką dużą skrzynkę tutaj. Ile ona ma? dwieście! Tutaj dwieście milionów ma zwykła skrzynka! Co jest? Y, jakby... Um, to dużo. E, zobaczmy w ogóle, ile biłem tą skrzynkę, tą z miliardem H P. No, długo ją biłem. E, zobaczmy sobie w ogóle, y, czy mamy tutaj jakąś... Y, jakąś... Co ja gadam? Co ja w ogóle gadam, kurde? Czy te pety... Zastanawiam mnie to, czy ten Galaxy Dragon, spróbujemy to dzisiaj sprawdzić. Jeżeli się uda, to POG! Totalny POG! Bo musiał otworzyć pięć tych jajek samurajskich, trafić złotego, czyli łącznie dwadzieścia pięć, żeby zrobić Rainbowa. I zobaczymy, czy byle który Rainbow z najlepszego tego jajka, tego samurajskiego, będzie lepszy niż ten pet. Kurde, ciekawy jestem i to strasznie, bo ten pet ma dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. Słuchajcie, mieć takich petów, kurna, piętnaście, to by było... Po, to by było tak potężne, że naprawdę w, w cholerę szybko byśmy to rozwalali. Dlatego zobaczmy, rozwalamy tą skrzynkę tylko, tylko tak o, for fun, zdobijmy sobie do miliona, bo chyba dobijemy do miliona po tej skrzynce. Jak widać, dużej skrzynki tu nie ma na tym Samurai Island, ale i tak jest fajnie. <laughs> Super Lucky nam się kończy, o nie, najgorzej. Ale jak będziemy mieli kasę na te, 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 te samurajskie, samurajskie jajca, to na pewno odpalimy sobie boosty, żeby może jakiś, chociaż jeden się dobry trafił, taki wiecie, złociszowy. E, dobra, słuchajcie, no nie ma tutaj zbyt wiele, no nie ma tutaj, najgorzej co, to nie ma tutaj dużej skrzynki. Liczyłem, że właśnie na tej, na tej mapie będzie ta duża skrzynka, ale nie ma. Ale odblokowaliśmy sobie jajuszka, zobaczmy, jakie tam są ceny tych jajuszek. Coś czuję, że są duże ceny. dwieście trzydzieści pięć tysięcy za jedno jajo. dwieście trzydzieści pięć tysięcy to jest dużo. Um, nawet bardzo dużo. Jakby musimy sobie na początek otworzyć trochę. Bo one, one i tak są spoko, także w sensie dobra, odpalmy sobie, nie wiem, czy odpalać teraz potki, bo mamy milion tylko, co ja? Mamy milion, ale mógłbym zrobić tak, że kupiłbym parę tych petów. One chyba będą lepsze niż te goldy. No, one mogą być lepsze niż te goldy. I to tak for real. Jakbyś trafił jeszcze lisek, to, to w ogóle. Dlatego dobra, słuchajcie, odpalę te potki. Odpalę, szkoda, szkoda tych robuxów, ale odpalę tą i tą. Słuchajcie, odpalam, odpalam. Otwieram sobie tyle, ile mogę, czyli najpierw trzy. O, nie mogę skipnąć.
Hello, pando! Siemano! Dobra, weźmy jeszcze trzy. Nie mogę, nie mogę, mogę jeden. O kurde, czyli cztery pety łącznie. Dobra, mam pandę. Siemano. Dobra. Ile one mają? siedemdziesiąt tysięcy cztery... O kurna! Czyli totalnie to, to, to i to zdejmujemy, zakładamy to, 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 to. Dobra. Te pety będą do jakiejś tam podmianki, coś tam, te pandy też. Słuchajcie. Hmm, czy nawalić skrzynkę? Czy po prostu, nie wiem. Ja myślę, na pewno, na pewno, już się przygotujcie, że będzie potężny opening. Będzie potężny opening. I będzie potężny opening, a jak będzie dużo łapek, to nawet będzie jutro potężny opening. Także no, no, szykujcie się. E, dobra, mój najmocniejszy pet, zobaczcie, on jest zwykły i on prawie dosięga do tych dominosów, co ja? To jest, to jest chore. To jest bardzo chore. Zobaczmy sobie w ogóle, ile, ile czasu, czekajcie, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, dobra, nie. Pójdźmy na, na zwykłą tą wyspę. Nie, pójdźmy na Samurai Island, chwilę pofarmimy, zobaczmy w ile czasu zdobędziemy ile kasy. Weźmy sobie taką randomową skrzynkę, ile ona ma? sześć milionów, no dobra, to, to jest sekundka, co ja? I łącznie dostajemy siedemnaście tysięcy takiej. Ej, żeby tutaj wyfarmić ze sto milionów kasy. Ej, sto milionów kasy to jest potężny opening i potężne rainbow pety. Ja to jestem w stanie zrobić. Dużo łapek i ja jestem w stanie to zrobić, słuchajcie. Ja wyfarmię sto milionów. Przez całą noc pewnie będę to farmił na triple boostie, ale ja jestem w stanie poświęcić bobuksy i to zrobić. Ej, ciekawe, ciekawi mnie jeszcze jedna rzecz. Czekajcie, szybko polecę tylko na y, town. Dziękuję. I chcę zobaczyć, bo to jest ta nagroda, co ja? Tutaj mamy tą nagrodę do odebrania. I czy... Kurde, myślałem, że dostanę tego. Myślałem, że dostanę, jak to się nazywa? Um... Kurna, myślałem, że dostanę te, te coiny, nie, nie diamenty. Ale dobra, diamenty też są spoko i tu nawet bardzo spoko. E, także, także no. Upgrade'ować nie ma co petów, tylko polećmy sobie. Spróbujmy trafić coś na coiny w... Bo tutaj mamy ten e, Enchanted Forest i mamy ten enchant. Właśnie ten enchant. Mamy teraz siedemdziesiąt k diamentów. Ja sobie diamenciki dokupię, jak będzie trzeba. Spróbujmy enchantnąć. E, ten ma pet movement speed. No szkoda właśnie, że ma ten pet movement speed, ale możemy go w sumie, tego możemy enchantnąć za dziesięć k. Może nam się trafić. Mi się zdaje, że... O właśnie! piętnaście procent regular... A, regular coinów. Kurde, a weźmy tego zenchantujmy inaczej. W sensie nie chcę tego movement speeda. Właśnie, żeby te ancient coiny nam zboostowało. Regular, regular. Dobra, w sumie możemy sobie sfarmić regular. Zrobić Rainbow Dominusy, nimi sfarmić kasę. Dobra, zobaczę. No, a zobaczmy co, jeżeli sobie wezmę tą Red Pandę i ją sobie zenchantuję. Bo ona jest mocna. Ona jest mocna. Zobaczmy, co ona może dawać za bonusy. Ona ma dwa!
O kurna! Pet zadaje pięćdziesiąt procent więcej damage'a do skrzynek. Ej, to jest, to jest dobre, to jest dobre właśnie. To weźmy jeszcze tego, bo chyba one mają tak dużo. Te lepsze, te rzadsze. Tak? O kurde, siedemdziesiąt pięć procent więcej diamentów. Ej, wait, to znaczy, że te pety są O P. Czekajcie, jakie mamy założone jeszcze te pety? Czy mamy założone pandy? Tylko że one mają jeden bonus i właśnie tutaj chodzi o to, że... Zobaczcie, te mają pojedyncze, a te mają podwójne i jakby... A to tutaj w ogóle jest ten bonus taki zarąbisty, że ja nie wiem. Dobra, weźmy tą pandę sobie zróbmy. W sensie ja sobie diamenciki dokupię, spoko. E, to nie jest problem, tylko zobaczmy, co ta panda... O, właśnie! Zobaczcie. Czekajcie, ja sobie... Z... Kurde, boję się, ale dobra, jak coś to dokupimy diamenty. Miksuję pandę, e, znaczy tą czerwoną. Kurde! W sensie, że zadajesz więc... Dobra, nie, ja chcę na piątkę coś. Ja chcę dostać piątkę czegoś. Właśnie na przykład moc pięć. Zobaczmy. Kurde, znowu dostałem to. Dobra, kupmy sobie trochę diamencików. Kupmy sobie troszeczkę diamencików. Na przykład sześćset tysięcy. Kupmy sześćset tysięcy diamencików. Dobra, wydałem trzy tysiące robuxów. Wiem, że wydałem trzy tysiące robuxów ogólnie. Yy, ale chcę, chcę tą pandę zmiksować, wiecie? Chcę tą pandę zmiksować. Ja wiem, że potem ją wymienię pewnie na innego peta, ale... Jakby wierzę w swojego farta. No cholera by to. Miałem dobre jednak T T. Chest, chest piątka było super. Diamond trójka, no te diamenty, farmienie diamentów, kurna no. No patrzcie się, no. I ty bym miał, patrzcie, to jest diam- ale czemu tutaj diamenty cztery, tutaj trzy? Nie, ja miksuję. No jakby, ja mam strasznego pecha, ej, ej! trzydzieści procent więcej damage'a, no to nie jest dużo. Nie, nie, nie. Ja chcę coś na piątkę. Chcę coś na piątkę. Teamwork! Pety zadają więcej z tym. Dobra, zostawiamy tego. Pet zadaje... Dobra, spoko, takie mogą być. Na pewno tego musimy jakoś zenchantować. Albo nie, czekajcie, najpierw te. Bo te coiny mam w dupie. Te do minusy, do minusa jednego walimy. Teamwork, dobra, dobra, dobra. I tego. Dawaj też teamwork. O kurde, ja je będę stakował pod ten teamwork. Diamenty jeden, no to dobra. <laughs> Ej, to jest mocne, to jest mocarne wręcz. Teamwork, teamwork, teamwork. Czekajcie, kurna, ej! Ej, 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 możemy zrobić wszystkie na teamwork? O kurna! Czekajcie, spróbuję. Nie no, te diamenty byśmy mogli zostawić, bo one się przydadzą do farmienia. To weźmy tego Dominusa zenchantujmy jeszcze. Bo pandę mam na Strength pięć, to styknie. Bo Strength pięć to jest zarąbisty enchant. Ej, ale jest potężnie! Strength jeden, dobra, jeszcze raz. Teamwork, teamwork był najlepszy. O tak, teamwork.
Coins? Coins cztery, kurde, to jest potężne, ej. Dobra, ale nie. Jakby, dobra, mamy triple boosta, styknie. Chest Breaker, dobra, Chest Breakera zostawiam i tego gifta, dobra, to na razie jest git, na razie jest git. Ale tutaj, ej, tutaj pójdzie dużo robuxów na tym trybie, ja o tym wiem, bo te, jakby to miksowanie jest zarąbiste. trzydzieści procent więcej nie, jeszcze raz. Jakby wydajemy sobie sto pięćdziesiąt koła, czyli do czterystu pięćdziesięciu lećmy. E, Gifts dwa, dobra, ma więcej kasy, dobra, to na razie jest git. Kolejny jakiś tutaj gold, bo my sobie będziemy mieć na nowe, już nie będę wydawał tych zwykłych coinów, one niech se leżą. Jakby chill, co ja? O, Fantasy Coins! Zostawiam, zostawiam. Jakby zależy mi na tych fantasy coinach. Dobra, polecimy sobie troszkę bardziej. Agility i Chest Breaker, pięćdziesiąt procent do skrzyń, ale Chest Breaker... Dobra, jeszcze raz. W sensie... Niby spoko, niby nie, bo jakby, no ten, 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 nie, no kurde, samo agility, serio, dobra, to jeszcze raz. Okej, zobaczmy. Teamwork zostawiamy. Enchant kolejny, teraz na zwykłym. Wszystko mamy założone, więc się nie stresujemy. Strength dwa. I dostałem, dostałem, o dobra, to akurat na jednego miksa. Dostałem diamenciki za to, że enchantuję, więc jest spoko. Agility, no Boże, przecież to jest najgorszy enchant, w sensie spoko, poruszasz się szybciej, wow. E, I teraz? Chestbreaker i Gifts, dobra, zostawiamy. To jeszcze sobie weźmy tego, zenchantujmy. Dobra, te trzy po prostu, po prostu walnijmy teraz trzy do czterystu tysięcy. Diamonds i Gifts, spoko, nieważne. Enchantujemy jeszcze te dwa, żeby było ok. Jeszcze jedną panę sobie zenchantujemy. <laughs> Żeby pozarabiać na samym charm. Increase your chance of getting a bonus while equipped. Okej, spoko, spoko, bardzo fajne. Taki, taki wyjątkowy dosyć ten achieve jest. Tu mamy Strength cztery, zostawiamy. Tutaj już mamy zrobione Strength pięć, tutaj kolejna panda. Dobra, to jeszcze w sumie. <laughs> Mamy trzy pandy, czy, jedno, trzy, czy dwie założone? Trzy. I co, zostaliśmy? Agility, więc miksujemy. No troszeczkę tych coinów pójdzie, znaczy diamencików, ale no wiecie, no. Jakby no... Teamwork, okej. I ostatnia panda. No dawaj teamworka, ale one będą napierdzielać. Diamond trzy, dobra, zostawiamy Diamond trzy, bo już nie mam, nie mam ochoty wydać więcej tego. Mamy raz, dwa, trzy. E, łącznie zobaczmy, ile mamy. Cztery. E, pięć, pięć teamworków. Czyli pety zadają więcej damage'a, gdy są z nimi. Kurna, jest potężnie. Mamy wszystkie pety zenchantowane, słuchajcie. Jesteśmy totalnymi kotami. Jeżeli chcecie opening pierwszy na Fantasy Worldzie z Samurai Eggów, gdzie robimy rainbowy, zostawcie te łapki. Ja będę robił opening i będzie zarąbiście, także no. Ha, idę farmić kasę dla was. I co, zostawcie łapkę, zostawcie komentarz dla zasięgu. Jak nie subujecie, zasubujcie, bo będzie dużo Pet Simulatora. I no, będzie go bardzo dużo. Siemano!